Czerwone i czarne.
Jest Mitsubishi, akurat do tego Mitsubishi nie mam żadnych żali. To Mitsubishi było bardzo wspólne. Nie, słuchajcie, powód był taki, że no, jesteście wszyscy, każdy się chce bawić, tak? Dlatego uważam, że szanujmy siebie nawzajem i tak, tak się zachowują tak ci ludzie, po prostu sami sobie robicie krzywdę, bo w momencie niebezpieczne sytuacje, ci ludzie, ja wiem, że trzeba zagrzać opony, szczególnie w tak zimny dzień. My te, te samochody jeździmy od to, co zawsze mówimy o tej linii wyjazdowej. Wielokrotnie ją prze, przekraczali, samo grzanie opon było od linii do linii, robił się za nimi korek wręcz samochodów czekających, aż oni łaskawie skończą, skończą grzać opony. Yy, uważam, że jest, nie jest to do końca fair działanie, jeśli mamy tak długi czas temu opony poświęcić i wyjeżdżajmy ostatni. Yy, niech cała grupa wyjedzie i w tym momencie nie będą, inni nie będą czekali, łaskawie czekali na to, aż sobie panowie zagrzeją gumy, i bo, bo no nie każdy potrzebuje tak długiego grzania, bo to, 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 każde wyprzedzenie tych ludzi po prostu było zbyt w krótkim wytrzymałości.
Ja, ja przepraszam, jeszcze dodam do tego, że ta sama ekipa z tego Mitsubishi, która grzała sobie w ten sposób gumy, być może ich nie ma i może nie powinniśmy im rąbać tutaj, przepraszam, ale jednak. A chwilę wcześniej dostała ode mnie uwagę za prędkość tutaj w depo. No, prosiliśmy o tym na początku, my wiemy, że tych ludzi nie było i że części z was rano nie ma, ale to jest jakby wasz problem, że was rano nie ma.
I, i, i
My prosimy, żeby przyjść rano i posłuchać tej odprawy, a później wykonywać to, co co, co, o co my prosimy. Przepraszamy, że czasami jesteśmy nieprzyjemni i robimy uwagi, ale robimy to dla dobra tych wszystkich, którzy potrafią tych reguł a, dotrzymać i potrafią się zachować, czyli dla tej ogromnej większości.
no chyba tyle, nie ma co, nie ma co więcej biadolić.
Tak. Na, najważniejsze, że wszystko dobrze.
My jesteśmy zadowoleni, fajnie, super, jesteśmy cali, zdrowi, yy, zadowoleni, więc myślę, że wy również. Mało tego, pytanie, co wy byście chcieli, żeby zmienić jeszcze w, nasz, w naszym działaniu albo w samym, samym po, poza nami, tak?
Poza temperaturą.
Przecież jesteśmy niezmienialni, ale, ale zmieńmy to.
Zmieńmy kierunek może, o.
Słuchajcie, próbowaliśmy jeździć w drugim kierunku. Jeździ się super, zresztą tak jak oglądaliście jazdę, tak jak jeździmy w te próby dzielone z rana, jeździ się rewelacyjnie w drugą stronę. Tor jest minimalnie wolniejszy, to jest parę nowych, ciekawych miejsc bardzo, z tym, że w momencie, kiedy komukolwiek z was cokolwiek by się stało, no to siedzimy po prostu w czubie. Z racji tego, że nie ma homologacji na ten tor w drugim kierunku, mamy wyjazdy od karetek, które po prostu, że tak powiem, są, na, są, są na sztos, jeśli chodzi o, o potencjalne zagrożenie wypadzenia samochodu. Ponadto nawet, bo mieliśmy nawet taką koncepcję, że, że my sobie te wjazdy będziemy tak sobie tutaj zastawiali na czas eventów albo imprezy. Też się nie da, z racji tego, że bandy są zrobione tak, żeby samochód uderzający w bandę mógł się później ślizgać, żeby nie było potem sytuacji jak w przypadku Alberta Kubicy, że ta banda się wręcz oddziela i jest no, naprzeciwko samochodu, który jest specjalnie.
To chyba koniec mojego nudzenia. Czy, czy coś jeszcze?
Czy ta wulkanizacja tam będzie co, e, tam co event, czy to tylko tak dzisiaj wyjątkowo?
Będzie co event.
Będzie co event, dobra.
Będzie co event.
Robimy wszystko, żeby była, bo się przydaje.
Oj, przydaje się.
E, jak zauważyliście zapewne, mieliśmy gościa, który nam się dyskretnie przyglądał naszym poczynaniom tutaj.
Na początku z ukrycia.
Na początku z ukrycia, z okienka telewizora. No, myliło mu się, mówił Vettel, jakieś takie rzeczy, ale to było o nas. Natomiast chciałem wszystkim przedstawić Kubę Giermaziaka i prosić go o takie krótkie podsumowanie.
Przede wszystkim witam bardzo wszystkich serdecznie. Niestety nie miałem dzisiaj okazji ze wszystkimi poznać, bo dotarłem dosyć późno. Miałem okazję podróżować polskimi kolejami, więc no, przyjemność była dosyć wątpliwa. E, aczkolwiek przyjechałem, bo nie ma co ukrywać, że bardzo doceniam i szanuję tego typu imprezy. E, mimo wszystko tego typu track day'e są bardzo, bardzo mało popularne w Polsce, w Polsce, za granicą robi się to coraz bardziej popularne, e, ale to przede wszystkim chodzi o bezpieczeństwo. Wszyscy mamy okazję tutaj uczyć się jeździć, e, po to są instruktorzy, po to jest bezpieczny tor, żebyśmy mieli okazję poznać limity swojego auta. Dlatego wielkie brawa dla wszystkich, którzy decydują się w ogóle przyjeżdżać na takie dni, bo widać przynajmniej, że martwią się o to, jak umieją jeździć. E, wiedzą, że jeszcze jest dużo do nauczenia. E, ja ścigam się dwanaście lat i tak naprawdę za każdym razem, nawet jak byłem tutaj dzisiaj na torze, to z chłopakami dyskutowaliśmy o tym, że jeszcze coś można poprawić w jeździe. E, pomimo Tak, pomimo tego, że, pomimo tego, że zrobiłem naprawdę kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt tysięcy okrążeń na różnych torach w Europie, to, to wiem, że cały czas się uczę i naprawdę zachęcam wszystkich, żebyście przyjeżdżali na tego typu eventy, bo e, cały czas się możemy doskonalić, poznawać limity swojego auta, ulepszać je, tak jak mówię, uczyć się jeździć, więc jeszcze raz wielkie brawa dla wszystkich i przyjeżdżajcie więcej razy, bo, bo na pewno cały czas będziecie mieli się czego uczyć.
Dyskusje były burzliwe.